Cześć! Dzisiaj jadę do Warszawy, aby podnieść monetę ważącą dwadzieścia kilogramów. Wejście tutaj już było ciekawym doświadczeniem. Zostałem przeszukany, a mój plecak dokładnie zeskanowany, mimo że i tak musiałem zostawić go w szatni. Możemy zobaczyć muszle pełniące dwa i pół tysiąca lat temu funkcję pieniądza. Szybko przejrzymy wszystkie znajdujące się tutaj eksponaty. Dużo tego. Klimatyczna muzyczka leci tutaj w tym pomieszczeniu. Są to skonfiskowane przez policję fałszywe banknoty. Codziennie mamy do czynienia z banknotami, ale w takim stanie rzadko je widzimy. Jest i nasza dwudziestokilogramowa moneta. Wchodząc do tego skarbca właśnie minąłem porządnie uzbrojonego pana. W sumie nic dziwnego, mamy tutaj piętnastokilogramową sztabę złota wartą dwa miliony.
Widzimy tutaj rzeczy związane z powstawaniem banknotów i monet. Na koniec mogę sobie wyklikać pamiątkę związaną z wypadem do Centrum Pieniądza.